Hej, hej, operacja Yaris skończona. Yariska czerwona już jest przygotowana. Za chwilkę będę kręcił jakiś filmik, robił zdjęcia i wystawiał ogłoszenie. Jeżeli by ktoś chciał, zobaczcie sobie. Tak wygląda Yaris. Patrzcie, w jakim stanie są światła, lakier. Naprawdę wygląda samochód super. Zobaczcie sobie, z tyłu to samo. Jest fajny, nie? Muszę, muszę przyznać, że trochę czasu poświęciłem, ale samochód się odwdzięcza wyglądem. Także jeżeli y, jesteście zainteresowani, jeżeli byście chcieli... Oj, coś uciekło. Jeżeli byście chcieli Yarisa, dwa tysiące szesnasty rok, jeden zero z instalacją gazową, jeździmy praktycznie za darmo. Dzwońcie śmiało. Jest już dostępny. Hej!